System ochrony Zrzeszenia Banku Polskiej, Polskiej Spółdzielczości powstał na sam koniec zeszłego roku, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Jest to dzień, w którym została podpisana umowa systemu ochrony. dwieście czterdzieści jeden banków spółdzielczych i Bank Polskiej Spółdzielczości zawarły umowę o wspólnym działaniu w obszarze zapewnienia bezpieczeństwa, nadzoru nad ryzykiem. System ochrony rozpoczął więc formalnie swoją działalność pierwszego stycznia w fazie organizacyjnej. W trakcie roku jeszcze przystępowały w tej chwili banki spółdzielcze. Obecnie dwieście sześćdziesiąt osiem banków spółdzielczych ze zrzeszenia B P S i Bank B P S tworzą bank, tworzą system ochrony zrzeszenia B P S. Jednostką zarządzającą systemem został, została ustanowiona spółdzielnia systemu ochrony, której głównym zadaniem jest monitorowanie ryzyka uczestników i całego systemu ochrony, wykonywanie funkcji audytu na rzecz uczestników i zapewnienie instrumentów, mechanizmów wsparcia i restrukturyzacji na wypadek wystąpienia sytuacji kryzysowych. Można więc powiedzieć, że system ochrony jest samozorganizowaniem się banków spółdzielczych i banku zrzeszającego w zakresie wsparcia płynności, wypłacalności w tych sytuacjach, które mogą się kryzysowych wydarzyć w działalności tych banków. Cechy szczególne to właśnie zbudowanie mechanizmów wewnętrznych, pomocowych, które banki spółdzielcze, jako te, te banki, które nie mają dostępu do zewnętrznych źródeł finansowania czy rynku finansowego, mogą wspomóc ich działalność w tych sytuacjach, w których następuje, następuje zdestabilizowanie ich sytuacji finansowej, czy występują jakieś inne sytuacje kryzysowe. Ale system ochrony to nie tylko system wspierania bezpieczeństwa, to, to także wiele elementów, które wpływają na wspólne podejmowanie inicjatyw w wielu innych dziedzinach. System ochrony staje się jednym z elementów zrzeszenia. Zrzeszenie może zostać podzielone jakby na dwa obszary. Obszar wsparcia właśnie w zakresie kontroli, monitorowania ryzyka, zapewnienia bezpieczeństwa, stabilności finansowej i drugą część, która jest realizowana przez bank zrzeszający, czyli typowe wsparcie w biznesie, w prowadzeniu działalności biznesowej już banków spółdzielczych. Czyli z banku zrzeszającego zostaje zdjęta ta rola, która nie jest wprost jakby przypisana bankowi, bankowi zrzeszającemu. W tej chwili, tak jak powiedziałem, do, do, do systemu ochrony przystąpiło dwieście sześćdziesiąt osiem banków spółdzielczych. Pięć banków spółdzielczych czeka w tej chwili na zakończenie procesu, procedowania umożliwiające im podpisanie także umowy. Ten system, ten, ten etap został praktycznie zakończony. Czekamy tylko na wyrażenie zgody Rady Nadzorczej. Cztery banki spółdzielcze jeszcze mają do spełnienia pewne wymogi już praktycznie formalne, żeby przystąpić, ale w zrzeszeniu jest trzysta pięćdziesiąt sześć banków w tej chwili, także jest, system ochrony jest na razie instytucją otwartą, do którą kolejne banki mogą przystępować. Tak jak to zapisało, zostało zapisane w ustawie o funkcjonowaniu banków spółdzielczych, przez trzy lata od momentu, kiedy bank zrzeszający wstąpił do systemu ochrony, w zrzeszeniu mogą być banki, które są w systemie ochrony i takie, które do systemu ochrony jeszcze nie przystąpiły. Także je-, jeszcze dwa i pół roku jest instytucją otwartą, do którą kolejne banki mogą przystępować. W tej chwili głó-, główne funkcje, które wykonujemy, to oprócz monitorowania ryzyka na podstawie danych sprawozdawczych, zgodnie z ustaleniami ustawowymi na system ochrony przeszła funkcja audytu uczestników, uczestników, tak żeby te dane, które są pozyskiwane ze sprawozdawczości i te wszystkie informacje o ryzyku, które z tych danych możemy pozyskać, można było weryfikować w normalnej praktyce banku poprzez badania audytowe. Dodatkowo w systemie ochrony zrzeszenia B P S oprócz normalnej oceny, która wynika z samej umowy, o-, oceny ratingowej, która jest nadawana każdemu bankowi, został zbudowany system wczesnego ostrzegania, bo to, co cechuje system ochrony, to nie, nie tylko fundusze pomocowe, środki pomocowe, które mogą być uruchamiane w momencie wystąpienia kryzysu, ale przede wszystkim funkcja prewencyjna, zauważanie na bardzo wczesnym etapie możliwości wystąpienia trudności i przeciwdziałanie temu. Dlatego też w systemie ochrony został stworzony system wczesnego ostrzegania wtedy, kiedy z danych sprawozdawczych wynika, że już u poszczególnych uczestników mogą występować trudności w pewnych obszarach. Wtedy stosuje, stosuje się cały system prewencji, między innymi wtedy bezpośrednio rozmawia się z bankiem, umawiamy się na spotkanie wtedy, żeby już bezpośrednio uzyskać informacje o tym, jak te dane liczbowe, które wynikają ze sprawozdań, wynikają z rzeczywistości. Jak bank postrzega swoją sytuację, omówienie, omówienie na miejscu, poznanie sytuacji, zrozumienie, jak bank funkcjonuje i czy, czy są potrzebne wdrażanie już tych środków pomocowych, czy bank jest w stanie samodzielnie przezwyciężyć pewne trudności, które w jego funkcjonowaniu występują.